Ja tylko sobie zrobię chlebę.
Babcia, bo cię widać.
No po co mnie tu dajesz?
No k***a, tłumaczę ci, żebyś ty nie robiła teraz jedzenia.
Ty będziesz to robił długo.
Nie.
Dobra, będę głodna siedzieć, bo ja chcę robić o piątej, a jest szósta godzina.
Witam, witam. No, sorry, że tak ten, ale mnie na akcji trzymali. Dobra. Gdzie jeszcze raz jest ten karczek?
Na talerzyku w lodówce.
A, dobra, jest. I muszę go po potłuc, tak?
O, daj, daj na stół deskę.
Dobra, dobra, dobra. Dobra, mamy tu widzowie, karczek jest. Nie wiem, czy będzie widać. Tu jest karczek i musimy go potłuc. Tylko trzeba to jakoś zrobić. Dobra, mamy tu ten karczek. I teraz tak, młotek. Delikatny młotek, no to delikatne uderzenie. Taki młotek. Czekaj, muszę tak zrobić. Wziąć sobie deskę. Albo w sumie nie deskę, gdzie, gdzie to się... Na czym to się bi bije? Babcia, na czym mam bić te mięso? To mamy deskę, widzowie. Fuj. No dobra, będzie się dobrze smażyło. I teraz ręka jak młotek. Delikatne uderzenie. O ku- <laughs> Dobra, to może inaczej to zrobię, bo... O, tutaj was dam, widzowie. O. No to bijemy. <laughs> Satysfakcjonująca rzecz. O kurwa, wykrzywiło się. No i gitara. To jest jeden kawałek. A my musimy zrobić dwa takie kawałki. No właśnie, no nie wiem co teraz. To jest dobre pytanie. Dobra, zrobimy to inaczej. Jakby co, alerty są włączone, więc możecie tam wysyłać coś. Dobra, ale krew poleciała trochę z mięsa. Mamy już to mięso i nic nie robimy innego niż wrzucamy to na patelnię, no. Chociaż jeszcze mamy jedno do obrobienia, czekajcie, wezmę sobie talerz. Dobra, bierzemy sobie teraz taki widzowie talerz i robimy jak MasterChef. Pyk. Bierzemy teraz drugi kawał. Cyk. Bierzemy młotek. Delikatne uderzenie, proszę państwa. Pyk. No. Pyk. Jak na robocie, stary. Chciałbym, że doty- chciałbym, żebyś dotykał mnie tak jak tego pada. Tymczasem pad. No i... Dobra, teraz se obrócimy, widzowie. Jup. I z drugiej strony to samo, tak? Czyli ręka jak młotek, delikatnie ogłuszenie.
Lecimy z tym. No, widać delikatne, delikatne dziury się pojawiły. Dlatego trzeba to tak potraktować, nie wiem jak to powiedzieć, z gracją, z sercem, widzowie. Czyli lekko bijemy, leciuteńko. Dobra, i jak już pobiliśmy, bo się dziury porobiły. Mięso prezentuje się następująco. Tak wygląda mięso. I tak wyglądają gotowe karczki, widzowie. Co dalej? No właśnie nie wiem co dalej. Czekajcie, może ja wam pokażę. Przyprawiamy tak. Co by tu wziąć, widzowie? Jaką przyprawę? Not muskat, jakieś k***a. Cuda nie widy, k***a. Kto to widział w ogóle? Jakieś k***a pepery, jakieś nie wiem co to k***a jest. Nie znam tych przypraw. No pa na pewno paprykę, no paprykę no to wiadomo. To, to na pewno. Czosnek, no czo czosnek no to też wiadomo, weźmiemy sobie trochę czosnku, zaraz zrobimy sobie mieszankę z tego. Tu, tu, co to jest? Kolejna jakaś odmiana papryk. Co to są za papryki, stary? Biała. Ty k***a, co jest? Co jest? Rodzina papryk. Weźcie, wąchnijcie, wąchnijcie. Czekajcie. No, tak, to jest papryka, to jest papryka. Pokażę wam, jak się robi mieszankę. Dajemy trochę, widzowie, troszeczkę. No k***a, lecisz czy nie lecisz? Dobra, tyle gdzieś, będzie git. Dobra, teraz bierzemy paprykę, widzowie. No i sypiemy, no kurwa. No syp się!
Siemano, co tu gotujesz?
Ja p***a, aż się wystraszyłem. No, no nasyp się! O. No kurwa, no nie umiem nasypać! Czekajcie. No nic się nie sypie! Nie wiem, widzowie, dobra, jak nie tak, to tak. Patrzcie, bierzemy tak. No i chuj, otwieramy grubą. O, no i poleciało, widzowie, i mamy. O. No i gitara, widzowie, jeszcze trochę tego. Dobra. Dodajemy do tego troszkę wody, troszeczkę wody. I dolewamy do tego wody. Znaczy tak mi się wydaje, że tak to powinno być. Tak maciupinkę, co nie? O. No i mamy, widzowie. Teraz to mieszamy w tej wodzie. Aż nam nie wyjdzie taki ten. Dobra, i jak już mamy taką, nie wiem jak mam to nazwać, konsystencję, taki choćby kurwa olej, nie wiem jak to nazwać. Co ty robisz? No, będę to smarował tym.
No, tak się robi przyprawy, no. Albo olej? Babcia! A jak chcę zrobić mieszankę przypraw, to wodą czy olejem?
Ale po co ci to, to byś musiała patelnię smażyć. Daj sobie włącz ten, ten co ty lubisz.
No tak, ale chcę i tak sobie zrobić to.
Yy, przyprawę po co? Tak jakbyś na patelnię robił, to, przy, to musisz robić.
Ale na grill, no ale i tak chcę.
To tylko sobie po, posyp troszeczkę solą i...
No posypałem i dodałem trochę wody i się myśl...
Po, nie, nie, nie dawaj do tego wody, jak ty robisz tym, tym na grillu.
Jak nie?
Nie możesz dodawać wody. Na patelni jak dodajesz, mi wody nie dodaje się.
No to ja...
Normalnie to włóż teraz. Nie dawaj wody.
No bo ja chciałem to wmasować w mięso.
A po co? Trzeba było sypać i, i wsypać i robić.
A, no dobra, no to posypię to mięso.
Sypaj już.
Ale nie solą, no k***a.
No ładnie gadasz.
Przepraszam. No ale nie, nie, nie chciałem solą.
A czym? Niczym, bo potem sobie na końcu trzeba tylko posol, posolić.
Ale ja nie chcę, ja chcę jakieś przyprawy, no żeby to miało smak jakikolwiek, a nie z solą.
To, no to masz na paprykę pieprz.
Tak, ale to chciałem, żeby to smarować.
To posmarować to się na patelni smaży.
A tu nie mogę?
Nie, ty nie możesz ani wody, nic, bo to jest się robi na sucho, to jest smaż.
Hmm. Dobra, no to nic widzowie, no to... Dobra, teraz tak, grill.
A się za chwilę to nagrzeje i to muszę włóż.
No to teraz musimy widzowie czekać. Nic nie zrobię, to musi... To musi ten, musi przestać działać. A w międzyczasie mogę z wami pogadać. Konfidencie? Ja nie jestem konfidentem. Powiedz babci coś miłego, co mam babci powiedzieć miłego? Pozdro od babci. Babcia was nie zna, babcia nie. Babcia jest nieufna ogólnie, zacznijmy od tego, wiecie widzowie. O, przestało się świecić. Dobra, to bierzemy to mięso, widzowie. Byłem na Rodeo Drive, byłem na Konton, tak spędzam niedzielę. Yy, co do tego, no to grałem dzisiaj raz. A! Czekajcie. Ała! Przypraw je, na koniec se soli dodam, widzowie. Dobra. Dobra, no i niech się smaży, co nie? Jak na koniec, to właśnie ma się rozpuścić i wejść w mięso. No nie, bo nie wiem czy wiesz, ale sól jak się dodaje przed, to twardnieje mięso, potem jest twarde.
Pani babciu. cztery złote sześćdziesiąt pięć groszy. Dzień dobry babciu Jakuba, proszę mu pomóc, bo on zaraz spali te mieszkanie. To pilne, proszę Jakuba przypilnować, bo zaraz te mieszkanie spłonie przez jego
<laughs> Ba...
Kuba, powiedz mi, kiedy mogę iść do kuchni?
pierdoli. Pani babciu, błagamy, babka Jakuba, słyszysz?
No, nie spalę, no. Nie, nie, nie reaguj babcia na to, nie reaguj. Tak ma lecieć z tego? Nie wiem, czy ten, czy to się pali? Że kable się parą. Palą. Dymi się. Dymy, chcieliście dymy, no to macie. O k- Co on chyba robi? No smażę karkówkę. W tosterze? To nie jest toster, widzowie. Może jak przytrzymam, tak bardziej przycisnę, to będzie lepsze. O, zaczęło skwierczyć bardziej.
Tu to się nadajesz do zrobienie hot doga.
Nie, przesadzaj, jest dobrze. Dobra. Tylko czemu to się przylepia, gówno?
Mogę iść do kuchni?
Nie.
A za ile godzin?
Jak za ile godzin? No pierwsze mięso babcie wsadziłem, no. No to masz wejść.
Dlaczego nie wkładasz mięsa?
Już jest wsadzone, patrz. To było takie duże to mięso. Tylko czemu to jest takie blade?
No muszę przewróć to.
Albo daj, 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 daj.
Nie tak.
Czekaj, sobie poradzę. To jestem masterchef.
Widelec.
Dobra, damy radę, babcia.
I drugi też możesz włożyć.
O, cyk.
A drugi też włóż. Trochę dalej do końca daj.
Ale ten drugi jest duży, patrz jaki on jest duży, patrz. On na całą, na, na cały grill, ale on na cały grill, on się nie dosmaży.
To, mo to daj do końca i...
Już tak kiedyś robiłem, babcia.
To damy pół kawałka zrobimy.
One się nie, nie chciało dosmażyć.
No to daj pół.
Tylko czemu to jest babcia blade?
To się usmaży, to musi poczekać. Daj, odaj jeszcze kawałek ci dołożę.
Nie! Lepszy grill muszę kupić.
Marny z ciebie kucharz.
Jak marny ze mnie kucharz?
Pokaż.
No nie wiem.
Boga, daj ci przyprawię.
Boże!
Nie rób dużą dziurą, bo ci poleci, będziesz miał w jednym, będzie słony.
Dajesz to. Nie, spokojnie.
No, jak dobrze.
Dobra. Dobra, <laughs> za dużo. Trochę za dużo.
No, powiedziałam. I nie zje tego, bo będzie sama sól.
Nie, no to się wypierze się to.
Tak, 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 tak.
To następne co będę gotował, to będą frytki. Dobra?
Piek.
No dobra, gotował piek, to to samo jest.
To, to na olej gorący się rzuca i tyle.
No dobra. Dzisiaj jadłem. Co ja jadłem, babcia?
No, fasolkę po bretońsku.
A no, fasolkę, no.
Pani babciu, cztery złote sześćdziesiąt pięć groszy. Babciu, wstydzę ci się o tym powiedzieć, dlatego puszczam to z głośnika.
No się zadali ci pytanie, jakie prezerwatywy będą najlepsze.
Nie wiem.
<laughs>
Nie mają lepsze tematy pytania?
Masz pozdro... Masz pozdrowienia.
Ciekawy widz, cztery złote sześćdziesiąt pięć groszy.
Wzajemnie, nie.
Cześć Cygus, miałeś opowiedzieć, jak ta wersja próbna na Brazzers działała? A wywaliłeś komika, bo nie pochwaliłeś się, dlaczego przez cały przedłużany stream waliłeś pod kołderką?
Ej, no zamknij ryj! To Brothers to jest babcia. Chciałem prawo jazdy, wiesz? Chciałem prawo jazdy zrobić. Nie wiesz im co oni tam ten, bo to, to są jakieś oszuści są, wiesz? Dzięki.
Kuba tak glosno walil konia, słyszalas babcia?
Co to za głupoty gada? Zwierząt nie, on nie bije zwierząt. Zwierząt nie bije. Pali ci się.
Pali!
<laughs> To jest... Mi się zgiął. To mięso dla psa? No to nie jest mięso dla psa. Babci, co ty tam gotujesz?
Zażarca burdelu, cztery złote sześćdziesiąt pięć groszy. Siema cygan, zatrudnij twoja babcię do agencji towarzyskiej, ej, ale musi pokazać tę kokok.
Nie wysyłajcie takich donate'ów.
Trochę szacunku. Trochę szacunku.
Co babcia sądzi o tym, że zgoliłem brwi? No, gdzie ma, gdzieś ma to. Dobra, no chyba karczek git wyszedł, widzowie, nie wiem. Jak oceniacie? <laughs> Dla psa dobre będzie.
Babcia, powiedz mi, czy myślisz, Skuba znajdzie sobie kiedyś kobietę?
Babcia. To jest dobre pytanie.
Po co ci jak mnie masz?
<laughs> Babcia, nie mów tak.
Babcie. Babcie masz. Po co ci to? Po co ci kobieta? Na kobietę ci muszę oddać pieniądze.
No babcia sobie żartuje, co nie? Dobra, Dobra, obracamy to. Jak to obrócić? No i gitara. <laughs> Jesteś specjalny? <laughs> Jak specjalny? Nie wiem, no zniechęciliście mnie, no to wygląda jak mięso dla, dla psa, no macie rację. No ale no... Trzeba spróbować, no. Nie może być tak źle. Dobra. Teraz to damy drugie, widzowie. Ale tego już nie przyprawiam, bo mi się po prostu nie chce. Dobra, jest git. Tu trochę wystaje, ale w***ne. Chyba że to zrobimy inaczej. Ała! Się poparzyłem. Niech się smaży. A ja sobie zjem, widzowie, to zobaczymy, jak to smakuje. Dobra, ja będę jadł. Czy jak to... Jak się kroi? No, to się nie chce ukroić, no. To jest twarde. Dobra, widzowie, mam to w dupie, nie chce mi się. No jak dla psa. Tak wygląda jak kotlet w sumie, a nie jak karczek. Sorry widzowie, ale chyba nie, nie, nie będę w stanie tego zjeść.
Zamawiaj pizzę.
Tak, dokładnie. Teraz będzie lepsze. W ogóle grałem na R P, widzowie. Dostałem w pizdę jak zwykle. Za dużo tego, tej soli. No już tego nie chcę, stary, jeść. Ale mi strzeliło w ryju. <laughs> Jak padlina jakaś. Babcia, usmażysz ten karczek? Ja nie umiem tego usmażyć.
To się musi długo smażyć, to jest jak piąty.
Bo to tylko jak, jak padlina jakaś ten. Dobra. Widzowie, no nic no. Smak oceniam na dwa na dziesięć.
Bardzo dobre mięsko. Tylko jeszcze musisz smażyć je, ja byś chciał brązowe, bo to takie brązowe. I to się długo smaży na tym.
No już, już, już.
O, ja bym przy tobie też jadł obiad.
Papa widzowie, papa.
Weź sobie banana, jak jesteś głodny, chcesz banana?
Nie chcę banana, babcia, nie mów takich rzeczy.